Jak powiedziałem na wstępie tej Eucharystii, dzisiejszy wieczór jest przeznaczony na to, żeby dziękować Bogu za regułę naszego zakonu, za konstytucję. Życie człowieka jest takie bardzo chaotyczne. Cechuje je niepewność, słabość, lęk, omylność. I wszyscy tego doświadczamy. Od małego dziecka szukamy kogoś starszego, rodzica, ojca, matkę, żeby nam odpowiedzieli na rozliczne pytania, najbardziej naiwne i te najbardziej abstrakcyjne. Nie czujemy się pewni w samotności. Nie czujemy się też uprawnieni do tego, żeby siebie samych określać, definiować. Musimy znaleźć jakby inne osoby, w odniesieniu do których dopiero nasze istnienie nabiera granic, co nie znaczy, że jest, że jest ograniczone, tylko że jest zdefiniowane, że nabiera jakiegoś kształtu. I również w wieku dorosłym tak się dzieje, że człowiek w swojej dojrzałości w dalszym ciągu odczuwa tym głębszą w sobie niepewność. Filozofowie, literaci mówią nawet, że taka jaskrawa, dogłębna świadomość własnej egzystencji przeraża człowieka odpowiedzialnością za istnienie, lękiem przed następną godziną, tą straszną niepewnością co do tego, czy robimy dobrze, czy źle i co będzie z nami. I czy to, co uczyniliśmy, było dobre, czy złe. Szukamy kogoś, kto by nam pomógł zrozumieć, żyć, poradzić sobie, unieść ciężar istnienia. Tak jak to widzieliśmy w tej Ewangelii, kiedy tego człowieka sparaliżowanego niosło aż czterech, bo być może sam siebie nie mógł znieść w swoim paraliżu, które jest nie tylko jakąś zwykłą chorobą, ale też obrazem takiej ludzkiej kondycji, od najbardziej filozoficznej strony ją ujmując. Człowiek jest sparaliżowany i potrzebuje jakby grupy innych ludzi, którzy pomogliby mu stanąć przed Bogiem, albo właściwie położyć swój paraliż przed Bogiem, aby stać się czymś zupełnie innym, wyprostować się w swojej pozycji istnienia. Tak myślę.
Że potrzebujemy wspólnoty, bo razem siebie znosząc nawzajem, niesiemy się ku Bogu i tam w obliczu Jezusa wiele naszych paraliżów zostaje uzdrowionych. Ale Ewangelia kapitalnie pokazuje udział innych w uzdrowieniu jednego, aż czterech trzeba, żeby jeden słaby człowiek nabrał mocy. To nie tylko Bóg, ale jeszcze wspólnota czterech, z trudem znosząca tego jednego. Ludzie od początków poszukiwali mądrości umożliwiającej im istnienie. Znamy z historii takie działania jak kodeks Hammurabiego, aż po Kartę Praw Człowieka. To wszystko są udolne czy mniej udolne usiłowania uregulowania istnienia, bo, bo po prostu życie jest jak rzeka i potrzebuje regulacji, bo inaczej staje się bagnistym rozlewiskiem. Przecież dla chrześcijan regułą jest Boże Słowo. Ta dobra nowina właściwie, żeby nie ulec jakiemuś oswojeniu z tym sformułowaniem, trzeba powiedzieć najlepsza. Najlepsza wiadomość, czyli Ewangelia. Kodeks miłości, zasady wiary. I właśnie dlatego też grupa węgierskich pustelników naddunajskich, samotników zebrała się razem, żeby ich właśnie ten egzystencjalny, duchowy paraliż jeden drugiemu pomógł, pomagał nosić. I gdzieś tam na przełomie trzynastego czternastego wieku stworzył się taki organizm duchowy, który został nazwany Zakonem Paulinów. Ale potrzeba było oczywiście jakiejś regulacji, żeby ci ludzie mogli się znosić, a nie nie znosić. Żeby mogli sobie pomagać, a nie przeszkadzać. I stąd reguła świętego Augustyna, starsza o tysiąc lat od tej wspólnoty. Czy jednak może się zdarzyć, iż mimo wiary i oddania się Bogu, miejsce Boga zajmie człowiek? I tu przypomnijmy to memento pierwszego czytania, to ostrzeżenie z pierwszego czytania, z lekcji z Księgi Samuela. Usłyszeliśmy, jak grupa Izraelitów przypada do stóp Samuela, proroka, i chociaż on sam miał ogromny autorytet, nigdy nie śmiał siebie uczynić królem, I ci ludzie domagają się króla, domagają się wprost kogoś, kogo by mogli nosić na lektyce, kogo by mogli nosić na tronie, kogo by mogli nosić i nie znosić. Sami ludzie domagają się tego. Tyrana. Pragnęli mieć nad sobą człowieka, a nie Boga. Bo, jak powiedzieli, jak to jest u innych narodów. Naśladownictwo jest utratą oryginalności, a niekiedy nawet tożsamości. Dla Samuela był to bardzo przykry sygnał, lecz Bóg zgodził się ustąpić z tronu serc tego ludu, tej wspólnoty, tego społeczeństwa, swego umiłowanego, ustępując go jakiemuś człowiekowi, który tylko o głowę przerastał lud, jak mówi Pismo, Saulowi. Saul w hebrajskim znaczy uproszony. Bo tak ludzie domagali się, żeby ten człowiek był królem. I jak słyszeliśmy dzisiaj w Biblii, nie ciebie, Samuelu, odrzucają, ale mnie odrzucają jako króla nad sobą. I chociaż były zachowane pozory społeczeństwa teokratycznego, społeczeństwa oddanego Bogu, gdzie Bóg doznawał chwały, gdzie się wierzyło w tego Boga, gdzie te reguły mojżeszowe były zachowywane, to w istocie rzeczy miejsce Boga zajął Bożek. Tyran. Samuel ostrzegał lud, przypominając, jak będzie wyglądała ta reguła królewska. Jak mówi, oto jeszcze będzie miał takie prawo, że będziecie narzekali jeszcze na tego króla. Nałoży na was dziesięcinę, zabierze wam niewolników, niewolnice, najlepszych młodzieńców, zaprzęże do swoich rydwanów, osły wasze nawet zabierze. Zabierze wszystko, co macie i obciąży jeszcze podatkami. Najlepsze ziemię zabierze wasze, córki zabierze do przyrządzania wonności, na kucharki i piekarki. Zabierze waszych synów do armii i na roboty. I tu ciekawy zwrot, chyba łączący się z tym obrazem ewangelicznym, synów waszych będzie on brał do swego rydwanu, jak wierzchowce, jak konie. I w tym momencie ja bym urwał ten tekst, bo on się tak nakłada na tą Ewangelię, gdzie tych czterech niesie tego sparaliżowanego, być może o królewskiej samoświadomości. I dopiero Jezus mu właściwie pozwala chodzić na własnych nogach, a nie ciemiężyć innych.
Właśnie szczególnie te ostatnie słowa w tej regule Samuela, regule właściwie Saula. Szczególnie te ostatnie słowa wydają się mieć jakieś przynajmniej graficzne podobieństwo, jeśli nie mistyczne, do ewangelicznego obrazu czterech ludzi noszących sparaliżowanego człowieka. Sparaliżowanego lękiem, strachem, stresem, ale tak sparaliżowanego, że paraliżującego innych. Tak zgniecionego w swoich emocjach, że aż inni musieli go dźwigać. Oto król. Niosą go jak króla. A który król, który prezydent, który generał, który admirał, prezes i tak dalej zastąpi człowiekowi Boga? Każdy człowiek, nawet wódz, jest sparaliżowany grzechem. Jeremiasz w siedemnastym rozdziale, w piątym wierszu mówi tak dobitnie, że uszy ludzkie tego nie chcą słuchać, no ale cóż, trzeba to przypomnieć. Przeklęty człowiek, który pokłada ufność w drugim człowieku. Tylko Jezus może być królem, tylko Jego słowa mogą być regułą, tylko Jego miłość jest wolnością. I z takiego przekonania ujawniło się wśród pierwszych Paulinów pragnienie życia według reguły ewangelicznej, według reguły świętego Augustyna. Zawsze w chrześcijaństwie istnieli ludzie, którzy nie ufali ludzkiemu prawu, lecz ufali prawu Bożemu, o czym przekonuje nas historia. W tych rozlicznych księstwach średniowiecznych, królestwach, cesarstwach żyli w swoich wspólnotach, w swoich klasztorach, w swoich enklawach ludzie, którzy mieli zupełnie inne prawo, chociaż nie, nie rewoltowali społeczeństwa, innego króla, innego wodza niż ci, którzy ich otaczali. Chodzi o Chrystusa. Dlatego też medytując dzisiaj wieczorem nad tym, nad naszą regułą, nad tym kilkusetletnim eksodusem paulińskim z tej puszczy naddunajskiej ku jakiejś pustyni duchowej, tak medytujemy sobie dzisiaj wieczorem, czy rzeczywiście ten Pan Jezus Chrystus jest tym Panem, czy jakiegoś innego Pana nie ma w sercu i czy ta Jego reguła, Jego Ewangelia jest regułą mojego życia, czy też są jakieś inne reguły gry, albo inne prawa, albo inni panie, panowie czy panie.
Czyje słowa są dla mnie rzeczywiście regułą postępowania? Kogo naśladuję? Tutaj pytanie wydaje się być takie proste i każdy z nas chętnie zadeklarowałby, że oczywiście Panu Jezusowi składamy chwałę, ale ci Izraelici nam tutaj tak trochę zawadzają jak kamień w bucie, który nie pozwala normalnie iść. Bo oni też przecież wierzyli w Boga i domagali się króla nad sobą, co nie, co nie oznaczało, że Boga chcieli zdetronizować, ale w istocie rzeczy ich pragnienie było takie bałwochwalcze, ale o religijnych znamionach. To jest ta nasza wężowa natura, ludzka natura wężowa, że im bliżej jesteśmy Boga, tym często stajemy się bardziej przewrotni. I im naszym czynom nadajemy charakter religijny, tym, tym zdarza się, że często on ukrywa większą jeszcze przewrotność. To nie w piekle Adam i Ewa zgrzeszyli, tylko w raju, najbliżej Boga. Właściwie w obliczu Boga. Jak mówi nam historia, początek naszej wspólnoty paulińskiej związany z tym naddunajskim ruchem pustelniczym dwunasto-trzynastowiecznym. Usiłowania biskupa Bartłomieja i kanonika ze Esztergomu Euzebiusza, aby zebrać tych rozproszonych pustelników w jedną rodzinę duchową, przyniosły w końcu sukces i w tysiąc trzysta ósmym roku te klasztory już miały jakieś tam reguły, chyba na prawie biskupim, ale w tym samym roku za papieża Klemensa piątego kardynał Gentilis nadał jednolitą regułę świętego Augustyna i z niej później, później powstały konstytucje rok później, w tysiąc trzysta dziewiątym. Dlaczego Augustyn akurat? Święty Augustyn właściwie życie monastyczne rozpoczął tuż po nawróceniu, gdzieś około trzysta osiemdziesiątego ósmego roku, kiedy wrócił do Afryki, założył już z grupą swoich przyjaciół taką wspólnotę, która może jeszcze nie miała takiego charakteru klasztornego, ale już w trzysta dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy powrócił do Hippony, wyjechał do, Hippo, do Hippony z Tagasty z towarzyszami, z Alipiuszem, nawet jeszcze z synem Adeodatem, który niebawem umrze, z Ewodiuszem, Honoracjuszem, Prywatusem, Emilianiuszem. Z nimi wszystkimi założył pierwszy klasztor. I co jest bardzo ważne w tej wspólnocie augustyńskiej, w tej regule augustyńskiej, w duchu świętego Augustyna, I jakby u fundamentów tego kroku świętego Augustyna legło Słowo Boże oczywiście. To nie był nakaz cesarza, to nie były znajomości z jakimś namiestnikiem prowincji, to nie były jakieś układy między dygnitarzami cesarstwa, zresztą już rozpadającego się, tylko było Słowo Boga. Mateusz dziewiętnaście dwadzieścia siedem. To słowo ruszyło Augustyna w jego nawróceniu. Jeśli chcesz być doskonały, sprzedaj wszystko, co masz. I rzeczywiście, powróciwszy do Tagasty, miał jeszcze tam majątek, sprzedał go. Co to znaczy sprzedał? Dokładnie nie wiemy, bo historycy nie są pewni, co się naprawdę stało. Stało się jednak to, że on z tego majątku nie zrobił swój majątek, tylko majątek swojej wspólnoty. Wszystko, co dotychczas miał swoje, od tej chwili było całą wspólnotą, własnością wspólnoty. I w tej wspólnocie, jaka zawiązała się w tym rodzinnym domu Augustyna, żywe były praktyki oczywiście ascetyczne, tak jak to było we wschodnich ośrodkach monastycznych, posty, modlitwy i tak dalej, tak dalej, czytania duchowne, ale ze szczególnym naciskiem na co? Na lectio divina, czyli na czytanie Biblii. Dużo czasu sam poświęcał temu i naciskał też swoich przyjaciół, żeby słuchali reguły Chrystusa, która uzdrawia z każdego paraliżu i która nie pozwala żadnej przewrotności na dnie serca się zagnieździć. Wielką dbałość przywiązywano do wspólnych rozmów, ale nie były to ochrzaniania siebie nawzajem, przepraszam za wulgaryzm w tym miejscu dość świętym, tylko były to rozmowy. To nie były utyskiwania, grożenie palcem przed nosem czy coś takiego, to były rozmowy. Braterstwo wspólnoty. Braterstwo, a nie tyrania. Pewnym nowum w tych wspólnotach Augustyna, w tej wspólnocie Augustyna, w odróżnieniu od wspólnot wschodnich, to było wprowadzenie pracy umysłowej, a nie tylko pracy fizycznej. Wspólnoty wschodnie, egipskie, syryjskie, z Azji Mniejszej, to duży nacisk na pracę fizyczną. Augustyn wprowadził jeszcze jeden element, praca umysłowa, praca teologiczna, ale teologiczna w znaczeniu do źródeł, do, do Słowa Bożego. I walka z herezjami, walka y, z błędami w wierze, dbałość o ortodoksję, o, o tą prawdziwą prawdę. Nie o prawdę trochę prawdziwą, tylko o prawdę prawdziwą. Jeden z badaczy Augustyna, Zumkeller, trafnie napisał, że Augustyn był powołany do tego, aby ten kościelny ascetyzm pojednać z wiedzą teologiczną, z wiedzą biblijną i z literaturą.
Jak powiedziałem, od trzysta dziewięćdziesiątego pierwszego roku Augustyn założył w Hipponie, można powiedzieć, pierwszy klasztor. Tu został wyświęcony też spontanicznie na kapłana, w niedługim czasie na biskupa, przez biskupa Waleriusza, który był z pochodzenia Grekiem i nie czuł się dobrze w tych trudnych czasach, kiedy było tak dużo heretyków i tak dużo było zamącenia w wierze, również czasy były niespokojne. Jako Grek też dobrze nie rozumiał mentalności afrykańskiej. Augustyn był Afrykańczykiem. Lepiej znał te wszystkie historie związane z tym terenem. I to był szczęśliwy wybór, bo Augustyn bardzo, z wielką mocą wszedł w to środowisko i walczył do ostatnich dni, aż do oblężenia Hippony przez Wandalów w czterysta trzydziestym roku, kiedy to Wandalowie zniszczyli chrześcijaństwo, to katolickie chrześcijaństwo w Afryce Północnej. Augustyn modlił się i jak mówi jego biograf, całą swoją celę miał wylepioną tekstami z Pisma Świętego, szczególnie z psalmów, żeby realizowało się w nim to sformułowanie biblijne oculi mei semper ad Dominum. Zawsze moje oczy przed Bogiem. Gdziekolwiek spojrzał, czytał Biblię. Świadomie, nieświadomie, chciał, nie chciał, bez przerwy miał Słowo Boże. Regułę Bożą miał przed sobą. Nie wieszał tam jakichś dyplomów, czy jakichś innych uprawomocnień ludzkiego typu, tylko Boże Słowo. To było dyplomem jego istnienia i dlatego zasługuje na to, żeby być takim człowiekiem, od którego możemy się czegoś nauczyć. Reguła Augustyna była właściwie, rozwinęła się właściwie znowu z innego przesłania biblijnego, z Dziejów Apostolskich, z czwartego rozdziału, gdzie jest mowa o tym, że ci pierwsi chrześcijanie sprzedawali wszystko i mieli jedno serce, jednego ducha. I to bardzo inspirowało Augustyna i z tego zbudował swoją regułę. Kładł wielki nacisk na sprzedaż osobistych dóbr, na pracę fizyczną, ale pracę umysłową, biblijną, teologiczną, na modlitwę, na samotność. I co jeszcze takie charakterystycznego jest w tej regule, nikomu nie było wolno robić nic z myślą o sobie samym. Jeśli już coś robisz, to z myślą o drugim. To bardzo charakterystyczny rys reguł Augustyna. Może jeszcze tylko dodam na sam koniec, bo wydaje mi się to nie do pominięcia z okazji medytowania nad tą regułą. Dlaczego reguła świętego Augustyna stała się regułą paulińską?
Tak jak u fundamentów był tekst z dziejów apostolskich właśnie, tak on był też duszą tej reguły i to było to sformułowanie anima una et cor unum in Deum. W dziejach apostolskich nie ma tej końcówki in Deum. Anima una et cor unum. Jedna dusza i jedno serce. Pierwsi chrześcijanie tak żyli. Ale Augustyn ponad trzydzieści razy w swoich dziełach używał tego cytatu biblijnego, dodając od siebie in Deum, czyli że to jedno serce i ta jedna dusza ma tylko wtedy sens, kiedy jest skierowane ku Bogu. To jest reguła. Że nie ma sensu jedność dla jedności. Że nie jesteśmy jakąś paczką ludzi, którzy się skrzyknęli i jak kibice idą przez ulicę i nie wiedzą po co i nie wiedzą dlaczego, tylko cieszą się z tego, że jakiś kawałek skóry napompowanej powietrzem strzelił w lewo, a nie w prawo. Bo mamy trochę jakby inną regułę. To nie chodzi o jedność. O jedność po prostu dlatego, że kogoś uwielbiamy albo kogoś wychwalamy, że mamy jakiegoś idola, że nosimy kogoś na lektyce czy tronie. Wszyscy są sparaliżowani. Mamy jedność ku Bogu i tylko wtedy ta jedność ma sens. Zresztą dla badaczy reguły Augustyna właśnie ten tekst był dowodem autentyczności jego autorstwa. Bo on w innych pismach zawsze używał tego sformułowania in Deum, anima una et cor unum in Deum. Tak jakby chciał uzupełnić tekst ewangeliczny nie z arogancji czy z pychy jakiejś teologicznej, tylko dlatego, żeby go już skomentować, bo przecież to było takie charakterystyczne dla niego, że najciemniejsze nawet teksty Pisma Świętego wyjaśniał w Duchu Świętym. I dzisiaj, kiedy stajemy przed trybunałem tej reguły świętej Augu- świętego Augustyna i przed trybunałem swoich konstytucji, mając te, ten jubileusz też w sumieniu, musimy się zastanowić nie nad paragrafem sześćset pięćdziesiątym czwartym czy artykułem tysiąc dwieście czterdziestym trzecim, tylko nad tym właśnie, czy ta nasza jedność jest ku Bogu, czy ku sobie, czy ku komuś. Gdzie ta jedność biegnie? Amen.